Minęło pięćdziesiąt pięć lat od momentu, w którym Jurij Bezmienow, oficer K G B, opuścił placówkę dyplomatyczną, w której pracował w New Delhi. No i udał się przy pomocy służb kanadyjskich i amerykańskich do Kanady właśnie i przeszedł na stronę Zachodu. A w swoich wykładach, które Państwo możecie zobaczyć również w internecie, ostrzegał, że współczesna wojna, wojna nowoczesna nie będzie toczyć się wyłącznie przy użyciu czołgów czy bomb, lecz przede wszystkim na polu świadomości społecznej. Demoralizacja, destabilizacja, kryzys i dopiero na końcu przewrót. To była taka mapa drogowa rozkładu państw i społeczeństw, którą nakreślił w sposób bardzo sugestywny. No i dzisiaj, pół wieku później, widzimy plon tychże działań. Od uniwersytetów, które zamiast wychowywać elity, hodują zastępy, co tu ukrywać, ideologicznych orków, po media, które zamiast tonizować nastroje społeczne i społeczne emocje, szczególnie w sytuacjach kryzysowych, stają się tak naprawdę fabrykami gniewu i emocjonalnych szaleństw, które powodują jakiś amok. I mówi się, że słowa to tylko słowa, mówi się, że nienawiść to tylko emocja jedna z wielu. A tymczasem Charlie Kirk, trzydziestojednoletni konserwatysta, mówca, aktywista, zginął od bardzo precyzyjnego, już teraz wiemy, strzału snajperskiego oddanego na publicznym wydarzeniu na kampusie uniwersyteckim w Utah. Oczywiście w czasie jednej ze słynnych debat, które bardzo często rozgrzewały publiczne emocje i powodowały spory. I to nie był przypadek, drodzy Państwo, to był znak czasu. Sygnał, że erystyka, czyli sztuka uzyskiwania wpływu środkami komunikacji przez generowanie konfliktu, często przez obrażanie przeciwników w sporze, a nie argument, stały się głównym narzędziem polityki masowej. Egzekucja tego młodego, konserwatywnego lidera amerykańskiego, działacza, który właśnie mimo tego młodego wieku był już głosem nowej konserwatywnej kontrrewolucji. I to, drodzy Państwo, nie tylko amerykańskiej. Ze względu na specyfikę mediów społecznościowych był słuchany na całym świecie. To nie jest jakiś zwykły incydent. To jest symptom niestety epoki. To materializacja tych ostrzeżeń Bezmienowa. To dowód, że słowa, które leją się z ekranów, feedów, ścieżek informacyjnych czy TikToka, mogą również zabijać.